Erupcja wulkanu Mount Saint Helens w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Nazwę góry w języku polskim często tłumaczy się jako Góra Świętej Heleny. Jest to jednak tłumaczenie błędne. Nazwa góry pochodzi bowiem od brytyjskiego dyplomaty Alaina Fitzherberta, pierwszego barona Saint Helens, a została nadana górze na jego cześć przez George'a Vancouvera. Wulkan Saint Helens obudził się w spektakularny sposób równo czterdzieści lat temu. W niedzielę osiemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Była jedną z pierwszych erupcji przewidzianych przez służby wulkanologiczne. Poprzedziło ją powstanie wybrzuszenia na północnym stoku i liczne trzęsienia ziemi. Jedno z nich spowodowało osunięcie się całego północnego boku góry, co było największym zarejestrowanym osuwiskiem w historii. Wywołane tym zmniejszenie ciśnienia zapoczątkowało erupcję. Wulkan stracił wówczas czterysta metrów wysokości. Na wieść o przewidywanym wybuchu do Seattle w stanie Waszyngton zaczęły ściągać setki wulkanologów i pasjonatów wulkanów z całego świata. Erupcja wyrzuciła w powietrze prawie jedną trzecią objętości góry i miała siłę około czterystu megaton trotylu. Tak jakby na Hiroshimę spadło dwadzieścia tysięcy bomb atomowych. Spowodowała też całkowite zniszczenie ponad sześciuset kilometrów kwadratowych lasu, a kolejnych trzystu nieodwracalnie zmieniła. Słup popiołu miał wysokość osiemnastu kilometrów. osiemset tysięcy metrów sześciennych pyłu i popiołu spadło tylko na samo miasto Yakima. Dzięki zainstalowanym instrumentom pomiarowym i badawczym erupcję przewidziano na ponad dwa tygodnie wcześniej. Udało się ewakuować prawie całą okolicę i w jednej z największych katastrof naturalnych dwudziestego wieku zginęło tylko pięćdziesięciu siedmiu ludzi, głównie drwali i samotników mieszkających w borach sosnowych, niegdyś pokrywających zbocza wulkanu. Zniszczonych zostało dwieście pięćdziesiąt domów. Była to najbardziej śmiertelna i kosztowna erupcja wulkanu w historii Stanów Zjednoczonych. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku wulkan Saint Helens sporadycznie daje oznaki aktywności. Założony wokół niego pomnik narodowy jest jedną z głównych atrakcji turystycznych północno-zachodnich Stanów Zjednoczonych. W opisie filmu wrzucam link, pod którym możecie zobaczyć, jak teraz wygląda wulkan. Obraz z kamerki jest aktualizowany co minutę. Jeśli chodzi o tę erupcję, to by było na tyle. Jeśli macie pomysł, jakie wydarzenie mogłoby zaistnieć w tej serii, zapraszam do sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie też o lajku i subie, jeśli jakimś cudem wcześniej go nie daliście. Do zobaczenia za lekko ponad miesiąc, kiedy to wybierzemy się w kosmos.